Montaż i podłączenie głównego panelu. Do prawidłowej pracy i skonfigurowania układu konieczny jest panel EcoSter R T T cztery. Panel wymaga połączenia czteroprzewodowego. W przypadku montażu w pobliżu sterownika minimalna średnica przewodów wynosi zero przecinek czternaście milimetra kwadratowego. W przypadku montażu w większej odległości, maksymalnie trzydzieści metrów, zalecane jest użycie przewodów o średnicy pół milimetra kwadratowego. Jeżeli w przypadku przeprowadzania modernizacji już istniejącej instalacji okaże się, że liczba przewodów jest niewystarczająca, panel należy połączyć ze sterownikiem dwoma przewodami do transmisji danych D plus i D minus, a zasilanie zapewnić z zewnętrznego źródła, zewnętrznego zasilacza, zasilacza podtynkowego montowanego w puszce elektrycznej. Zasilacz powinien zapewniać dwanaście woltów i co najmniej sto pięćdziesiąt miliamperów. Tylną ściankę panelu należy zamontować na ścianie pomieszczenia, wykorzystując otwory montażowe w obudowie. Przewody należy umieścić w kostce w gniazdach oznaczonych V C C zasilanie, G N D uziemienie, D plus i D minus linia danych. Drugi koniec przewodów należy zamocować w sterowniku w gnieździe oznaczonym G jeden. Montując przewody należy zwrócić szczególną uwagę na właściwą polaryzację. Przewód z gniazda D plus w panelu musi trafić do gniazda oznaczonego D plus w sterowniku. Analogicznie należy montować pozostałe przewody. Wszystkie przewody po stronie niskonapięciowej należy zabezpieczyć przed wysuwaniem się przy pomocy elementu dostarczonego w zestawie ze sterownikiem.